To, co przez lata było marzeniem mieszkańców, dziś stało się faktem. pierwszego września uczniowie Szkoły Podstawowej w Szczecnie rozpoczęli nowy rok szkolny w wyjątkowych okolicznościach. Wraz z inauguracją oddano do użytku nowoczesną salę gimnastyczną z pełnym zapleczem i łącznikiem między budynkami szkoły. Dla uczniów, nauczycieli i rodziców był to dzień, który z całą pewnością zapisze się złotymi literami na kartach historii tej miejscowości. Jest nowoczesna, funkcjonalna, bezpieczna i robi prawdziwe wrażenie. Budowa sali sportowej wraz z łącznikiem to inwestycja o wartości prawie czterech milionów złotych, z czego połowę, bo blisko dwa miliony złotych, gmina Daleszyce pozyskała z Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Olimpia.
Marzenia trzeba mieć, marzenia trzeba realizować i wspólnie tutaj przy ogromnym wsparciu Radnych Rady Miejskiej w Daleszycach te marzenia realizujemy. Budowa sali gimnastycznej oraz łącznika przy Szkole Podstawowej w Szczecnie to było marzenie nie tylko nasze, ale też mieszkańców Szczecna i całej społeczności szkolnej ze Szkoły Podstawowej w Szczecnie i wspólnie chcieliśmy te marzenia realizować. Cieszymy się bardzo, że dziewiąta szkoła, która funkcjonuje na terenie gminy Daleszyce, już będzie miała swoją salę gimnastyczną. To wyjątkowy dzień, wyjątkowa chwila, spełnienie marzeń, oczekiwań i wszyscy jesteśmy bardzo szczęśliwi, zadowoleni, że udało nam się tą piękną, długo oczekiwaną inwestycję zrealizować.
Dyrektor Szkoły Podstawowej w Szczecnie Monika Janus podkreślała, jak wielkie znaczenie ma ta inwestycja.
Na pewno teraz polepszyły się warunki, zdecydowanie. Jest prawdziwa hala, w której dzieci mogą uczestniczyć w lekcjach W F u. Do tej pory mieliśmy salkę gimnastyczną, tylko była to mała salka. Trudno było zagrać w siatkówkę, w koszykówkę, nie było bramek, nie było koszy. Także teraz bardzo się cieszymy z tej inwestycji i dla nas jest to dzisiaj wyjątkowo wielki dzień. Oprócz tego, że rozpoczęcie nowego roku szkolnego, to jeszcze otwarcie tej pięknej inwestycji. Cieszy nas nie tylko ta sala, ale również całe zaplecze sanitarne i przede wszystkim łącznik, który połączył nasze dwa istniejące do tej pory budynki. Ułatwi nam to zdecydowanie codzienne funkcjonowanie.
Radości z nowej sali gimnastycznej nie kryli też sami uczniowie.
Wcześniej na pewno było o wiele gorzej. Zamiast bramek były materace. Było mniej miejsca i za każdym razem jak piłka od siatkówki dotknęła sufit, to był punkt dla przeciwnej drużyny. Ciężej było. dziesięć na dziesięć, super jest. Ta hala na pewno pomoże mi się bardziej rozwinąć.
Na pewno fajnie, że jest, podoba się. Że jest więcej miejsca, są bramki, kosze.
Pod wrażeniem inwestycji był także Michał Cichocki, dyrektor generalny Biura Wojewody Świętokrzyskiego.
Przede wszystkim czuję radość z tego, że udało się to przedsięwzięcie od samego początku do, do dzisiejszego dnia sprawnie zrealizować, bo tak jak pan burmistrz powiedział, to zaczęliśmy to wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a dziś rozpoczęcie roku szkolnego pierwszego września i to taki super prezent dla społeczności lokalnej. I jak Państwo widzieli, to w dniu dzisiejszym nie były tylko wy-, występy sportowe, ale także występy teatralne, a wzruszenie, radość i uśmiech na twarzach wszystkich dzisiaj obecnych i rodziców, i, i zaproszonych gości, i samych dzieci pokazały, jak bardzo to jest ważne dla społeczności lokalnej i jak doskonale tą społeczność integruje.
Nowa hala sportowa w Szczecnie to nie tylko miejsce lekcji wychowania fizycznego. Obiekt stanie się centrum życia sportowego i kulturalnego miejscowości. Będą się tu odbywać zawody, wydarzenia artystyczne i spotkania integracyjne. Sala ma szansę stać się prawdziwym sercem Szczecna, miejscem, w którym łączy się edukacja, sport i kultura.